Siemano! Witam w pierwszym odcinku na taksówce. Słuchajcie, właśnie stanąłem sobie na parkingu, będę odpalał aplikację. Sprawdzałem wcześniej, moje auto jest dodane w aplikacji Uber, ale w aplikacji Bolt jeszcze nie. Czekam do godziny 11, zobaczymy, co będzie się działo. Jeżeli dalej nie będę dodany, to prawdopodobnie partner będzie pisał tam do nich i zobaczymy, no bo tutaj trochę to się przedłuża, ale wiadomo, cierpliwości, cierpliwości. W takim razie ja zaraz będę testował tego Ubera, zobaczymy, czy coś wskoczy. No jest godzina taka słaba, bo 19:40, ale że nie miałem co robić w domu, to pomyślałem, wyskoczę, zobaczę, może coś na Uberku wskoczy. Zapraszam na pierwszy odcinek z tej serii. Zobaczymy, co to dalej będzie. Sprawdzałem, Bolt dalej nie trybi, nie wiem, o co tam chodzi, może ja coś źle szukam, także próbujemy tego Ubera, o co tu będzie chodziło. No i nie wiem, chyba jestem w trybie online, o co tu chodzi. Zobaczymy, czekamy, może jakieś powiadomienie przyjdzie. Chociaż tutaj na Uberze to może być słabo. Odpaliłem tego Ubera, mija już z 20 minut, nic się nie dzieje, ale tak podejrzewałem raz, że taka godzina, a dwa, że u nas ten Uber dopiero tak naprawdę wchodzi, tu bardziej Bolt rządzi. Także nie wiem, chyba wyłączę się offline i polecę. Zjem jakieś śniadanko, może kurczę w końcu ten Bolt się uruchomi, w sensie to moje auto się doda. Na razie jest weryfikacja. Dobra, lecę, coś zjem i zobaczymy, co dalej. No i mamy pierwszy przejazd. Kurde, jakie emocje. <laughs> 3 minuty, 2 kilometry. Jedziemy po pierwszego klienta.
Tuż przed tobą skręć w prawo w Utrata.
No i mamy to. Pierwszy przejazd. Kurczę, trochę problemów było, bo nie wiedziałem, wiecie, o co chodzi? Punkt docelowy był w takim miejscu, gdzie nie można podjechać w ogóle ani stanąć, nie, na samym skrzyżowaniu. I jakby nie mogłem tam podjechać. Stanąłem trochę obok i aplikacja jakby nie złapała tego, że ja już jestem na miejscu, więc nie wiedziałem, jak tutaj, kurde, to zakończyć. Ale jakoś tam się udało. Metodą prób i błędów, powoli do celu. Pokręciłem się troszkę. Co, wracam, nie? Jak widzicie, już ciemno, czwartek, więc szału nie było. Najgorsze to, że no nie mam aplikacji Bolta aktywnej, co nie? I praktycznie tylko na Uberze jeździłem dzisiaj, no i szału nie było. Wpadły mi tylko 4 kursy.
Zarobiłem, nie wiem, z 6 dyszek. Także na paliwo i na obiad się zarobiło dzisiaj. Zobaczymy, co jutro będzie. Zobaczymy, czy ten Bolt jutro będzie, bo tam będziemy próbować rozwiązać ten problem, bo tam jakiś dokument niedosłany, czy nie w takim formacie, coś tam jutro będziemy, już dzisiaj za późno jeszcze dosyłać te papiery, resztę tych papierów. I zobaczymy, jak będę miał jutro Bolta, Ubera, to może coś więcej wyjdzie, bo powiem wam, że na Bolcie cały czas non-stop zlecenia wpadały, nie? Ale ja nie mogę tego wziąć, bo nie mam mojego auta w bazie, po prostu. No nie mogę po prostu, no nie wiem, jak to wytłumaczyć inaczej. W każdym razie zobaczymy, jak to będzie jutro. Tak się zastanawiam, czy uderzyć jutro od samego rana, pojechać na cały dzień, w pół dnia coś tam poatakować tego Ubera, a drugie pół dnia, jakby się udało, to cyknąć na dwóch aplikacjach, zobaczyć, jak to by się kroiło. Chociaż z drugiej strony, wiecie, jutro jest piątek, więc dobrze byłoby chociaż do 22 polatać. To z jednej strony nie wiem, czy jest sens tak na cały dzień wyjeżdżać, nie? No zobaczę, jeszcze to przemyślę i nie wiem, jeszcze później sprawdzę w nagraniu, jak z tym światłem, czy po prostu nie doświetlić, jak będę w nocy jeździł i coś tam do was mówił, nagrywał. Dobra, w każdym razie lecę ja do chaty, do żony i jutro się odezwę. Siemano, witam kolejnego dnia. Mamy piątek, godzina 6:00, ja już na stanowisku pracy. Żona dzisiaj miała ustawiony budzik na piątą, bo ma na szóstą do pracy, więc ja też wstałem, pomyślałem, kurde, jadę, zobaczę, może rano będzie zapotrzebowanie, wiadomo, ludzie do pracy. Także o, już jakaś taksówka widzę jedzie. Także odpaliłem Uberka i czekam. Powiem wam wczoraj, no, jak wiecie, słabo poszło, nie? Bo na samym Uberze, dzisiaj też niestety na samym Uberze, może coś w ciągu dnia się wyjaśni, co z tym Boltem, czy oni mnie uruchomią, czy nie uruchomią. W każdym razie, no, na samym Uberze dzisiaj powalczę. Mam nadzieję, że tylko do południa. I zobaczymy, co ten dzień pokaże. Mamy godzinę 12. I powiem wam, tak jak przeczuwałem, ale w sumie nie aż tak źle. Na samym Uberze, tutaj u mnie w tym mieście jest, no, lipa. Większość jeździ na Bolcie, tak jak mówiłem wam wcześniej. Rzadko wskakują kursy, ale dzisiaj już miałem do tej godziny 12 7 przejazdów. Nawet jeden poza miasto wypadł.
I ogólnie wleciało mi już po odliczeniu tych podatków i prowizji 116 zł, także no nie jest źle w sumie, jak na samego Ubera. No i dalej czekam na tego Bolta, nie wiem, czy to dzisiaj się wyjaśni, czy nie. Zobaczymy. Będę pisał jak coś do partnera i zobaczymy. Także dzisiaj może być tak, że na samym Uberze pojeżdżę. Miałem już taki kryzys, nie wiem, o godzinie 11 chyba, czy nie jechać do domu, ale stwierdziłem, co ja tam w tym domu będę robił, nie? W sumie córka w szkole, syn w szkole, żona w pracy. Sprzątać, gotować? Nie chce mi się. Wolę tu posiedzieć. Nie no, idę zaraz coś kurde zjem, może jakiś obiad. Aplikacja cały czas włączona, więc w razie by coś się działo, to dostanę info. Także taka sytuacja póki co. Będę się odzywał. Co wam mogę powiedzieć? Jak widzicie, już ciemno, chyba że odpalę. Mam taką fajną lampkę. To będzie mniej więcej lepiej widać może. Co wam mogę powiedzieć? Słuchajcie, no wracam, tak jak mówiłem wcześniej. Kurde, akurat jak nagrywam, to muszę opisać. Co my tu dzisiaj mamy? 194 zł zarobione na samym Uberze, dalej Bolta nie mam. Nie wiem, kurde, już tracę cierpliwość, ale trudno. Od wczoraj 252 zł. I dzisiaj, już wam mówię, 12 przejazdów. Także średnio, można powiedzieć. Zobaczymy, co to jutro będzie. Jutro praktycznie mam kilka tematów do ogarnięcia między 11 a pewnie 16, 17. I nie wiem, jak będzie ten Bolt, ale raczej wątpię, bo to weekend. Podejrzewam, że znowu będę od poniedziałku się szarpał. To coś tam bym jeszcze wieczorem w sobotę pojeździł do jakiejś 22. A jak nie, to nie wiem, czy jest sens na Uberze walczyć. Zobaczę, co będzie się działo. Także na dzisiaj takie to podsumowanko. Szału nie ma. No ale cóż, tak myślałem, tak przewidywałem, że będzie. To co, widzimy się jutro, nie? Sobota, godzina 18. Przyjechałem dzisiaj zobaczyć, co będzie się działo. Oczywiście na Uberze. Bolta nie mam dalej, pewnie szybko mieć nie będę. Myślę, że może coś się wyjaśni w poniedziałek, wtorek, a jeżeli będzie problem, będę musiał dokumenty przesłać jeszcze raz. Poprawione albo zmienione, nie wiem, czego będą tam oczekiwać, czego będą chcieli. W każdym razie dzisiaj znowu tylko Uber. No i zobaczymy. Słuchajcie, szybki temat. Jestem już w domu, znaczy w sumie pod domem. I tak, dzisiaj cały dzień miałem zalatany, miałem swoje sprawy do poogarniania. Także zacząłem pracę o godzinie 18, skończyłem o 23.
Oczywiście na samym Uberze, dalej nic się nie dzieje. I powiem tak, myślę, że to chyba będzie ostatnie moje podsumowanie, bo na shortach widzieliście wcześniej, że jakby nie to, że zmieniam <laughs> content, tylko wracam do tego, co chciałem robić. Po prostu chyba się zagubiłem, w złym kierunku to wszystko poszło. Nie miał być to kanał o pieniądzach, zarabianiu i tak dalej, tylko zupełnie o coś innego tu chodzi. Wiem, że to jest, wiecie, wiralowe, że ludzie lubią takie rzeczy oglądać, że to ma dużo wyświetleń, bo nawet widać po TikToku, że to generuje wyświetlenia, ale to nie o to chodzi, nie? W ogóle nie w tym kierunku to wszystko poszło. Zacząłem, wiecie, czytać komentarze i kurde, zacząłem się zastanawiać, co ja robię, nie? Aż w końcu zrozumiałem, o co chodzi, dlaczego ja się źle czuję i dlaczego to w ogóle ze mną nie rezonuje, dlaczego te komentarze mnie drażnią, nie? I też chyba doszedłem do wniosku, że na wszystkie nie będę odpisywał, bo myślałem, że ludzie są w miarę podobni, ale jednak nie. Do niektórych nie da się dotrzeć, każdy ma swoją wizję, każdy ma swoje w głowie, każdy ma swoją rację, a każdego racja jest jego racją i ta racja jest najważniejsza i najlepsza i nawet nie dyskutuj. Nawet wiedzą lepiej, ile ja zarabiam i wiedzą lepiej, ile ja za co płacę, także bez sensu jest w ogóle to mówić na kanale i komuś, nie wiem, tłumaczyć, udowadniać, wiecie, o co chodzi. Także postaram się wrócić na te tory, które miałem początkowo w zamyśle. Kto będzie chciał, to zostanie, kto nie, kanałów jest tyle. Także lecę ja do domku odpoczywać, zobaczę, czy jutro pojadę na kilka godzin, czy odpuszczę sobie. Będziemy w kontakcie.
The next day.
Niedziela, 8:30, a że niedziela handlowa, żona moja w pracy, tak więc nie chciało mi się samemu w domu siedzieć, w sumie samemu z psem. A że córkę muszę odebrać, to lecę, się pokręcę trochę. Zobaczę, co tam wskoczy, czy nie wskoczy nic. I myślę tak 14 będę chyba wracał, bo akurat żona pracuje do 14. Zabiorę córkę i zmykam. Nie odzywałem się kilka dobrych dni. Dla was to jest sekunda, ale jeszcze nie mam laptopa, dlatego tak ten czas leci i nic na razie nie wrzucam. Powiem tak. W końcu ruszył ten Bolt, znaczy ruszył, ja go ruszyłem. Pojechałem, wiecie, do ubezpieczyciela i po prostu podpisałem nową polisę na cały rok. Normalną taką taksi, bez tam aneksów, bez innych cudów wianków, bo myślę, że to by się ciągnęło i się ciągnęło i nie wiem, czy doszłoby do skutku. I wiecie co, nie minęły 2 godziny, zresztą wiecie, bo pewnie jak shorty oglądaliście.
Pyk, nagle auto moje wskoczyło na Wolta, można już ruszać, nie? I od razu tego samego dnia mogłem jeździć. Także no, mają swoją politykę, mają swoje procedury. Także wczoraj pojeździłem sobie od 14 do 18. Jakieś dwie stówki wpadło, chyba z 5 dyszek na Uberze. Także w miarę spoko. No i co, dzisiaj sobie na spokojnie wstałem, kawkę wypiłem, jakiś prysznic. Ogarnąłem się powolutku, na spokojnie. 10:12 i jadę się pokręcę, zobaczę, co tu będzie się dziś działo. Także taka to sytuacja.
The next day.
Mamy piątek, 19 grudnia, godzina 10. Lecę coś się pokręcić. Przy okazji zajadę odebrać laptop, bo już jest. No, trochę to zeszło. Część kosztów muszę pokryć. Mam nadzieję, że będzie działał. Mam nadzieję, że nie będzie problemów, że znowu nie będę musiał odsyłać. W każdym razie, wczoraj się chyba nie odzywałem, już nie pamiętam. Kurde, jak ksiądz wyglądam. Nie odzywałem się raczej. Chyba nie. A może? Już nie pamiętam. W każdym razie zrobiłem wczoraj 20 chyba kursów, coś takiego. Od godziny 11 do 17, więc pewnie jakieś 6 godzin. W gotóweczce miałem coś koło 120, a na aplikacji 195, 200 prawie. No to w sumie 3 stówki, odliczyć paliwo pewnie z jakieś 4 dyszki, może 5 z dojazdem. Także coś takiego. No dzisiaj planuję popracować troszkę dłużej, bo mamy piątek, więc tak jakby zacznę pewnie 11. No i chciałbym tak 22, może 23, taką dwunastkę pyknąć, zrobić. Zobaczę, jak to wyjdzie, bo muszę jeszcze dzisiaj z synem pojechać, kupić jemu Xboxa na gwiazdkę, tego One S, coś takiego, Series S, nie znam się, to młody tam wie. Także trochę się pokręcimy też po mieście i też córce jakieś zakupy na święta, więc to będzie takie niepełne 12 godzin, myślę, nie? Bo tam jakieś przerwy trzeba będzie zrobić. Też coś zjeść, jakąś kawę wypić, wiadomo. I wiecie co? Już taką pracę stricte wrzucę wam w kolejnym odcinku. Już będziemy jechać z tematem pewnie bardziej takim już tutaj, taksówkowym, bo widzę, że mi się pamięć na karcie kończy, ponieważ mam tutaj 3 filmy wgrane i dopiero teraz, myślę, może jutro rano zacznę cokolwiek montować, nie? Żeby już zaczęły te filmy wpadać na kanał, także Myślę, chyba zakończymy ten film tutaj. Tak. Także co? Ja życzę Wam miłego dzionka, miłego poranka, popołudnia, czy też nocki. Zależy, o której godzinie to oglądacie. I do następnego. Hej przygodo, trzymajcie się, cześć.